Handballtic Gdynia wygrywa dwadzieścia osiem do dwudziestu dwóch z drużyną S M S-u z Płocka. Szymon Kmieć, trener Handballtic. Panie trenerze, krótki komentarz do tego spotkania z pana perspektywy.
No z mojej perspektywy na pewno szkoda dużo wyrzuconych piłek w pierwszej połowie, bo, bo mogliśmy gdzieś tam na pięć sześć bramek odskoczyć i, yy, i wtedy, kiedy prowadziliśmy piłkę na kontrę i mogliśmy to podorzucać, to, to gdzieś sami te piłki pogubiliśmy i tego, i tego szkoda. W drugiej połówce no, tak naprawdę taki moment dziesięciu minut, gdzie, gdzie trochę mocniej w obronie zagraliśmy, puściliśmy dwie, trzy kontry i, i zrobiło się plus sześć, już było bezpiecznie.
Teraz dwa mecze wyjazdowe, później kolejny mecz w Gdyni czwartego kwietnia. Coraz bliżej do końca rozgrywek. Wydaje się, że forma cały czas zwyżkowa w tej drugiej części sezonu.
Forma jest zwyżkowa tak naprawdę od listopada. Dziewczyny robią bardzo dobrą robotę i kawał dobrej roboty. Jakby ktoś tutaj zajrzał w kuluary, to myślę, że nie uwierzyłby w to, że ta grupa ludzi jest w stanie e, tak walczyć. I ja jestem z nich naprawdę bardzo dumny, bo nie spotkałem jeszcze takiej grupy ludzi, która mimo tylu przeciwności losu potrafi się zarzynać na treningu i robi wszystko w jednym celu tak naprawdę. My teraz musimy no, tak naprawdę popatrzeć też na swoje głowy i po tych czterech porażkach z rzędu, które zanotowaliśmy, gdzieś te morale powinny do nas wrócić. Mam nadzieję, że ten mecz będzie taki przełomowy i dalej będziemy robić swoje.
Dziękuję bardzo, życzymy powodzenia.
Dzięki wielkie.